Niegrzeczny Grześ.
Dzisiaj zamierzam spędzić noc w parku. Aktualnie jest godzina dziewiętnasta, a więc to jest dobra pora, aby wynieść się z tego domu na całą noc. Ale najpierw spakuję potrzebne rzeczy do plecaka. To nie potrwa długo. Już spakowałem mój plecak, a teraz czas wynieść się z tego domu i idziemy do parku. No więc chodźmy. Już wyszedłem z domu, a teraz czas pójść tą drogą do parku. No więc idziemy. Idę właśnie tą drogą do parku. Jest niedaleko ode mnie, powinienem tutaj dotrzeć za chwilę. Jestem już w parku. To teraz się zrelaksuję w tej ławce i pomyślę, co tu dalej porobić. A więc zrelaksujmy się. Już jest noc, a więc nadszedł czas, abym spędził całą noc w parku, śpiąc na tej ławce. No więc szykuję się do spania. Dobranoc wszystkim.
Kochanie, nie widziałaś naszego syna Grzesia. Jest już późno, a już powinien być w swoim pokoju spać.
Nie, skarbie. Nie widziałam go. Byłam właśnie na dworze podlać kwiatki przed pójściem spać. Nie wiem, gdzie on mógł się podziać.
A może sam się bawi na dworze w ciemnym, zimnym powietrzu?
Albo może poszedł na długi spacer w tym ciemnym zmroku? A może uciekł z domu i postanowił przenocować całą noc w parku?
Co takiego? Uciekł z naszego domu i postanowił przenocować całą noc w parku. No nie, co on sobie myśli? Przecież on może zmarznąć w tym zimnym, ciemnym zmroku. Jutro z samego rana pojadę do parku, odbiorę go i wtedy z nim poważnie porozmawiam.
Tak. To dobry pomysł. Bo już jest bardzo późno.
Ależ to była fantastyczna noc. Trochę zimno było na dworze, ale przynajmniej się wyspałem.
Ej, ty, chłopcze, co ty tu robisz?
Co, ja?
Tak, ty, co ty tutaj robisz sam w parku? I dlaczego masz ze sobą plecak? Zostałeś wyrzucony z domu czy jak?
To nic takiego, panie władzo.
Nawet nie próbuj mi tu kłamać. Powiedz mi w tej chwili, co ty tu robisz sam w parku wraz z twoim plecakiem, albo będę zmuszony ciebie aresztować.
Dobra, powiem. No więc wczoraj postanowiłem sobie, że spędzę całą noc w parku. No to spakowałem potrzebne rzeczy na nockę, wymknąłem się z domu, poszedłem tą drogą do parku, no i proszę, przenocowałem całą noc w tym parku. Już powiedziałem całą prawdę. Błagam, panie władzo, proszę mnie nie aresztować i nie powiedzieć tego mojemu ojcu.
Po pierwsze, to bardzo dobrze, że powiedziałeś całą prawdę. Po drugie, to bardzo nieładnie, aby przenocować całą noc w parku.
Ten park to nie jest miejsce do spania, to jest miejsce tylko do siadania lub zrelaksowania się. A po trzecie, nie. Nie zamierzam cię aresztować, ale i tak niestety będę musiał powiedzieć twojemu ojcu. Przykro mi, ale to jest moja praca.
A nawet pan już nie musi, panie władzo. Już wszystko słyszałem. Nie wierzę, że mój syn mógł zrobić coś takiego. No co za wstyd.
No nawet muszę się z panem zgodzić. Proszę zabrać waszego syna do domu i go porządnie ukarać. I jeszcze jedno. Jeżeli wasz syn zrobi to jeszcze raz, to on dostanie bransoletę na nogę i nie będzie mógł wychodzić z domu przez tydzień. Rozumiemy się.
Tak jest, panie władzo.
Dobrze, z mojej strony to już wszystko. Wracam do swoich obowiązków. Miłego dnia panu życzę.
Grzesiu, weź swój plecak i marsz do auta. Porozmawiamy sobie w domu.
O nie, już wyczuwam kłopoty.
Grzesiu, czy ty w ogóle straciłeś rozum? Jak mogłeś ucieknąć z domu po raz drugi i przenocować całą noc w parku? Wiesz, jak bardzo o ciebie się martwiliśmy. Myśleliśmy, że się spalimy ze wstydu.
Ale mamo i tato, pozwólcie, że to wyjaśnię.
Nie. Nie chcemy usłyszeć od ciebie twojego wytłumaczenia. Dostajesz trzy tygodnie kary za to. A teraz marsz do kuchni i zjedz śniadanie. Już jest po dziewiątej.
Dobrze, już dobrze. Już idę do kuchni zjeść śniadanie. Ale ta kara mnie nie obchodzi.